Cześć! Z tej strony Ewelina, czyli Scrapbooking by Evela. Witam Was bardzo serdecznie w mojej kolejnej inspiracji na kanale Agateria Craft. Z racji tego, że mamy wakacje, to znaczy, że sezon ślubny jest w pełni. Zatem chyba nie zdziwi Was, że na dzisiejszą inspirację postanowiłam przygotować wspólnie z Wami kartkę o tematyce ślubnej. Będzie to kartka bez papierów skrapowych, ponieważ chciałabym ją wykonać w stylu eko, co nie oznacza, że będzie minimalistyczna. Wręcz przeciwnie, mam zamiar dzisiaj troszeczkę poszaleć. Zapraszam Was do wspólnej zabawy. Tradycyjnie rozpoczynamy od prezentacji materiałów, z jakich będę korzystać, a będzie to na pewno papier kraftowy, biały i tym razem gładki, papier bazowy o gramaturze 250. Jako motyw przewodni wystąpi dzisiaj u mnie tekturka młodej pary. Będziemy nadawać sobie fakturę na papierze za pomocą masek, ale mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się Was zaskoczyć innym sposobem na ich wykorzystanie. Jest dzisiaj ze mną jedna z nowych masek agateriowych, która nazywa się Kora i jest to ten wymiar pod ATC, no, aczkolwiek dzisiaj wykorzystamy ją w pełnowymiarowej kartce. Jest ze mną roślinna, ornamentowa maska Agaterii, która jest z tej serii Happy Scrap. Oprócz tego przydadzą nam się jakieś kwiaty. Jak kwiaty, to i listki. Będziemy sobie listki przygotowywać dzisiaj również na dwa sposoby i wykorzystamy listki z zestawu takich gałązek, jak również listki też na gałązce, ale już te większe. Jak kartka, to i pewnie napis z dedykacją. Chciałabym Wam pokazać, że mamy tutaj mnóstwo możliwości. Możemy wykorzystać napis tekturkowy w dniu ślubu. Możemy wykorzystać napis z zestawu uniwersalnego. Mamy tutaj też stempelek w dniu ślubu, jak również inny stempelek, który też bardzo uwielbiam ze względu na fajne połączenie czcionek w dniu Waszego ślubu. No i akcesoria do embossingu, ponieważ jest to jedna z moich ulubionych technik, jakie wykorzystuję przy wykonywaniu listków na inspiracji. Przyda się na pewno biały puder, jak również tusz, podkładka i bloczek akrylowy. Oprócz tego przygotowałam sobie jakieś koronki, półperełki, narożny dziurkacz. Zobaczycie wszystko w praniu. Zaczynamy!
Na początek z papieru kraftowego przygotowałam sobie bazę kartki. Moja baza ma wymiary 14,8 na 14,8 cm. Dodatkowo docięłam sobie jeszcze poszczególne warstwy papieru naprzemiennie, raz białe, raz kraftowe. Wymiary zapisałam na kartce. Przygotowane warstwy ozdabiam jeszcze za pomocą dziurkacza narożnikowego. Czynność ta wydaje się być bardzo niepozorna, ale zobaczycie, że na końcowym efekcie narożniki będą stanowiły fajne zamknięcie całej kompozycji. Zabieram się teraz za oklejenie mojej bazy i wierzchnia warstwa to po prostu biały papier ze ściętymi narożnikami. Nie dodaję tutaj żadnych ozdób. Oklejam przód i tył mojej kartki. Kolejna warstwa będzie udekorowana za pomocą maski. Nie będę natomiast używała dzisiaj pasty modelującej, a maskę wykorzystam jako folder do embossingu. W tym celu potrzebna jest mi specjalna gumowa mata, która będzie stanowiła miękkie podłoże, na którym układam moją maskę. Oczywiście między podkładką a maską musi znaleźć się papier, w którym chcę wytłoczyć wzór. Dodam również, że w mojej maszynce jest opcja regulacji siły nacisku. Dzięki temu mogę samodzielnie dobierać, czy wzór ma być delikatnie wytłoczony, czy ma też być bardziej widoczny. Moją kolejną czynnością jest przygotowanie sobie serwetki. W tym celu wybrałam wykrojnik od Craft Passion i jest to serwetka w kształcie owalu. Chciałabym wyciąć jeszcze jedną warstwę, natomiast wymiar i kształt wykrojnika z zestawu nie podoba mi się. Dlatego też samodzielnie odrysowuję sobie po prostu pożądany kształt elipsy na moim papierze kraftowym i wycinam nożyczkami. Wycięty element również będę zdobić za pomocą tłoczenia. Taka czynność to był tak zwany embossing na zimno i wytłaczać będę tutaj wzór z maski o nazwie Kora. Jest ona nieco mniejsza niż element, który chcę zdobić tą maską, natomiast nie stanowi to dla mnie żadnego problemu. Kolejnym etapem mojej pracy jest przyklejanie przygotowanych warstw. Oczywiście wykorzystuję w tym celu klej introligatorski, a warstwy starałam się przygotować naprzemiennie, aby kraftowe papiery były podbite białymi.
Jako dystans wykorzystuję dzisiaj taśmę piankową, choć w tym celu oczywiście możecie użyć kawałków tektury, bermaty albo kosteczek dystansujących. O moich ulubionych metodach dystansowania nagrałam kiedyś film z serii Pracownia Skraperki. Odsyłam Was na mój kanał. Niewielką przerwę w tłoczeniu na jednej z warstw serwetki zamaskuję za pomocą koronki i miejsce to w ogóle nie będzie widoczne. Po wybraniu wzoru koronki odcinam kawałek nieco dłuższy od miejsca, które chcę okleić, po to, abym brzegi koronki mogła zawinąć pod spód papieru, dzięki czemu uniknę postrzępionego, nieestetycznego brzegu. Warstwę tą przyklejam za pomocą kleju na gorąco do mojego spodu serwetki. Całość wędruje na kartce, oczywiście podbita odpowiednim dystansem, w taki sposób, aby cała praca nabrała efektu przestrzenności. No i teraz pora na centralny element, czyli tekturkę młodej pary. Urzekła mnie ona ażurowym zdobieniem na sukni. Tę tekturkę również podbijam delikatnie na dystansie, dzięki czemu będzie ona lepiej układała się na koronce, która jest koronką gipiurową i zdecydowanie również ma swoją grubość. Narożniki kartki uzupełniam półperełkami, dzięki czemu, tak jak już wcześniej wspomniałam, cała kompozycja będzie fajnie zamknięta. Już na tym etapie kartka prezentuje się rewelacyjnie i w takiej minimalistycznej wersji również nadawałaby się do wręczenia. Ja natomiast pójdę o krok dalej i ułożę tutaj kompozycję listkowo-kwiatową. Do jej uzupełnienia wybrałam sobie trzy rodzaje listków. Tradycyjnie już wykorzystam tutaj metodę embossingu na gorąco. Dzisiaj natomiast po raz pierwszy pokażę Wam, jak będą wyglądały stempelki embosowane na podbiciu z papieru kraftowego. W tym celu wykorzystałam papier o gramaturze 170 i jest to bardzo ważne, aby podłoże było plastyczne, dzięki czemu listki będą nam się lepiej układały. Popatrzcie, jak fajnie papier kraftowy przyjmuje tusz do embossingu, dzięki czemu wszystkie ażurowe wzory będą doskonale widoczne na gotowym listku. Od razu przygotowuję również drugą wersję listków embosowanych na kalce. Ta metoda pojawia się u mnie chyba najczęściej. Ale cóż się dziwić, że jest moją ulubioną. Przecież efekt jest bardzo elegancki i pasuje naprawdę do wielu różnych prac.
Pracując nagrzewnicą staram się, aby tego pudru nie przegrzać, dlatego też manewruję nią w taki sposób, aby zbyt długo nie nagrzewać jednego miejsca. Dodatkowo, biorąc do ręki kalkę, zmniejszam siłę działania nagrzewnicy na pierwszy bieg, po to, aby kalka nadmiernie mi się nie wywijała. Cały proces embossingu powtarzam, wykorzystując drugi stempelek. Tak przygotowany zestaw listków wycinam już poza kamerą, zachowuję zawsze około 1 mm margines. Przygotowując moją kompozycję, wykorzystuję odrobinę sizalu, papierowy kwiat lotosu. Wokół nich układam kompozycję z listków i gałązek. Po namyśle postanowiłam wykorzystać tylko te elementy przygotowane na papierze kraftowym. Natomiast kalkowe listki zostawię sobie do innego projektu. I jak widzicie, układając tą kompozycję, dowolnie rozcinam sobie elementy, tak aby uzyskać fragmenty pożądanej wielkości. Dodatkowo wykorzystanie większej liczby małych elementów fajnie buduje nam ten efekt 3D. Kompozycja jest bardziej przestrzenna, bardziej wielowymiarowa, a przez to ciekawsza.
Kiedy kompozycja jest już gotowa, to odcinam jeszcze zbędne nitki sizalu. Oczywiście brakuje jeszcze napisu. No i teraz muszę wybrać jeszcze napis, który zwieńczy moją pracę. No i okazuje się, że nie jest to wcale łatwe zadanie. Zastanawiam się mocno między dwoma stemplami a napisem tekturkowym. Przebieram i wybieram, ale ostatecznie decyduję się na napis z zestawu uniwersalnych napisów. Stempelek odbijam na kraftowym pasku papieru oraz embosuję białym pudrem. Aby ładnie napis wkomponował się w moją kartkę, podbijam go na białym papierze, podobnie jak wcześniejsze warstwy mojej pracy. Wybór położenia napisu również nie jest prosty, ale ostatecznie decyduję się na prawą dolną część kartki. No i gotowe. Tak prezentuje się moja propozycja na kartkę w stylu eko. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, czy już tworzyliście w takim właśnie klimacie i co o nim sądzicie. Zapraszam Was również do mojego wpisu na agateriowym blogu, gdzie znajdziecie linki do wykorzystanych materiałów. A tymczasem do zobaczenia!